Cześć!
Cześć!
Witajcie na naszym kanale.
Na naszym kanale.
Czemu dzisiaj tutaj są pudełka, Gosia?
I szklane pudełko, bo są trochę brzydkie i chcemy je udekorować.
Tak.
A do tego użyjemy już otwartego wcześniej zestawu DohVinci.
No to przechodzimy już do dekorowania. Ja na początek użyję pomarańczowego.
A ja tutaj tego różowego. No to otwieramy. Tak to wygląda.
Fajne.
Można dodać taki dodatkowy dzióbek, żeby ten jakby glut, który wychodzi, nie był taki prosty, tylko taki jakby w kształcie gwiazdki.
Gwiazdkowy. Na początek to się wkłada tak. Później wyciągacie taki, nie wiem, patyczek i wciskacie. I już możecie dekorować.
Na przykład ja porobię jakieś kropki.
To nie jest łatwe.
No trochę nieprzyjemnie się to, bo to nie są nasze jakby ulubione do używania, ale pomyślałyśmy, że ciekawy będzie z tego film. To nie jest takie idealne akurat do zrobienia tego, ale
Tak, no ale trzeba próbować.
pokaż. Ładnie.
O rany, ja próbuję robić serce. Ja tak naprawdę to wolę tego gluta się bawić jako slime, a nie jako, nie wiem, do dekorowania.
Taką, no.
My już skończyłyśmy. Ja takiego zrobiłam
A ja takiego. Głosujcie w komentarzach, a jeśli pod tym filmem nie uda się napisać komentarzy, no to pod innymi filmami. Wybierzcie, czy wolicie.
jedynkę czy dwójkę? Dwójka, a to jedynka, która już się psuje. Popatrzcie sobie dobrze. No to pa!
No to pa!